Czy masz problem z oddaniem zadania żonie, mężowi lub swojemu pracownikowi? Wiele razy spotykasz się z czymś takim, że ja nie oddam ci tego zadania, bo ja to zrobię lepiej, ja to zrobię szybciej, ja to zrobię tak, jak być powinno. Jeśli tak, zapraszam cię do tego odcinka. Cześć, nazywam się Rafał i w tym filmie chciałbym podzielić się z tobą bardzo ważną rzeczą, jaką jest delegowanie zadań, zwłaszcza w firmie. Oczywiście możesz użyć tych rad też w życiu prywatnym, zatem zapraszam Cię do oglądania. Wydawałoby się, że delegowanie zadań, czy to w życiu prywatnym, czy w firmie, jest dla nas rzeczą obcą, ale jak sobie przypomnę, to straciłem dziesiątki tysięcy złotych, dopóki nie zrozumiałem, że to w większości nie jest winien pracownik za to, że wykonał źle zadanie, a osoba, która deleguje zadanie. W tym odcinku pokażę Ci kilka zależności i kilka punktów, które możesz wdrożyć i w życiu prywatnym, i w życiu służbowym i zobaczysz, jaki będzie tego efekt. Jeśli jesteś pierwszy raz na moim kanale, zapraszam Cię do subskrybowania, a ja na podstawie swoich doświadczeń będę mówił o rzeczach, które w firmie się nie sprawdziły, albo o rzeczach, które wprowadziłem i przyniosły niesamowity efekt, nie tylko czasowy, ale też finansowy. Zatem zaczynamy. Wyobraźmy sobie takie podstawowe zadanie, które chcielibyśmy oddać pracownikowi. Niech to będzie nawet wyjazd do sklepu po jakieś materiały lub wykonanie prostego zadania. Pierwszą niezwykle ważną rzeczą, którą ja bym zrobił, to jest opis zadania pracownikowi. I od tego zależy, jak on mocno zrozumie to zadanie. Siadamy razem z pracownikiem i tłumaczymy mu, co jest do wykonania. Nie to, co on ma zrobić, tylko co jest do wykonania. Czyli wyobraźmy sobie, że musimy wmurować okno w pewien otwór. Do tego jest nam potrzebna zaprawa, pustaki lub cokolwiek. I więc mu tłumaczymy, że w tym miejscu musimy wmurować okno. Do tego musimy kupić okno, musimy kupić zaprawę, musimy kupić pustaki, tak żeby on sobie wyobraził to całe zadanie. Więc skupiamy się całkowicie na tym, aby mu bardzo mocno, szczegółowo opisać to zadanie. Drugim, kolejnym ważnym punktem jest, aby wytłumaczyć mu, dlaczego jego wybraliśmy do tego zadania. I tu ważne są aspekty. Mamy tą osobę, która ma jechać po te materiały do sklepu, czyli Janku, wybieram Ciebie do tego zadania, ponieważ masz prawo jazdy, umiesz jeździć autem i świetnie sobie z tym zadaniem poradzisz. Trzecią ważną rzeczą, którą mu komunikujemy, to już jest przekazanie tego akurat właściwego zadania. Czyli Janku, pojedziesz do sklepu, Kupisz pustaki w ilości takiej, kupisz okno, kupisz zaprawę. To wszystko jest nam potrzebne, abyś dowiózł to na budowę w to miejsce, załadował, rozładował i dostarczył do tego i tego człowieka. Jeśli już opiszemy zadanie, przedstawimy naszemu pracownikowi, dlaczego jego akurat wybraliśmy do tego zadania, przekazujemy mu, co ma do zrobienia, przechodzimy, uważam, że do najważniejszego punktu, czyli punkt... <laughs> Myślałem, że nie otworzę, sorry. <laughs> Przechodzimy do najważniejszego czwartego punktu i tu zadajemy niezwykle ważne pytanie. Zaraz dlaczego niezwykle, to ci o tym opowiem. Janku, powiedz mi, jak to zrobisz. I dlaczego te delegowanie jest tak ważne? Bo wielokrotnie popełniamy ten błąd, że nam się wydaje, że ten pracownik już będzie wiedział, co ma zrobić. Przekazujemy bardzo czasami skomplikowane zadania w jednym zdaniu, w dwóch zdaniach, a niestety, tak jak i w opisie, i w samym opisie zadania, musimy przekazać mu ideę tak, żeby on zrozumiał i nie popełnił błędów. Przypominam sobie, jaki ja miałem z tym problem, kiedy myślałem, że wszyscy pracownicy będą myśleli tak jak ja. I jest to totalną bzdurą, ponieważ pracownicy mają inny tok myślenia, no chyba że ktoś pracuje z tobą kilkanaście lat, wtedy być może będzie czytał ci w myślach. Ale wracając do tego opisu, upewnij się, że pracownik dobrze cię zrozumiał. Zadajesz mu pytanie: Janku, jak zamierzasz to zrobić? Jest to niezwykle ważne, ponieważ w ten sposób weryfikujesz, czy on zrobi tak, jak ty chcesz, lub czy zrobi to inaczej. To jest ten moment, kiedy za chwilę w kolejnym punkcie będziecie mogli to zweryfikować. Słuchając naszego Janka, możemy wyciągnąć wiele różnych aspektów. Po pierwsze, my nie wiemy, czy my idealnie delegujemy to zadanie lub czy na przykład Janek z racji swojego doświadczenia będzie mógł coś udrożnić, coś będzie mógł zoptymalizować. Więc kolejnym ważnym punktem jest to, żeby zadać sobie pytania. Proste. Janku, czy coś byś poprawił? Janku, czy w międzyczasie być może coś urodziło się u ciebie, co byś jednocześnie z tym zadaniem połączył? Po przekazaniu zadania i usłyszeniu od Janka, jak zamierza to zrobić, te pytania są bardzo ważne, bo one mogą jeszcze bardziej zoptymalizować to zadanie lub pokazać punkty, o których mogliśmy jeszcze wcześniej nie wiedzieć. Więc zadawaj pytania lub inaczej, zadawajcie je sobie wspólnie.
Jeżeli już wspólnie doszliście do konsensusu i ty już jako pracodawca lub jako osoba prosząca kogoś o pomoc, o wykonanie jakiegoś zadania, jesteś pewna, że jesteście równi co do wypowiedzi i wasz jakby opis zadania się zgadza, czyli zbudowaliście ten taki pierwszy złoty most. Jeśli potrzebujesz, możesz zakończyć to ostatnim punktem, czyli Janku, jeżeli wykonasz zadanie, daj mi proszę jakiś sygnał. Jeśli będę w pobliżu, po prostu powiedz mi, że wykonałeś zadanie, możesz mi wysłać SMS-a, możesz do mnie zadzwonić i potwierdzić mi, tak żebyśmy to zadanie odhaczyli. Można by powiedzieć, że w internecie mamy dużo opcji delegowania. Jest 5-stopniowy proces delegowania według Krzysztofa Sarneckiego, 8-etapowy proces delegowania według Dariusza Tarczyńskiego i uważam, że wszystkie te sposoby są bardzo dobre, jak najbardziej. Niezwykle ważnym jest, abyś ty skorzystał ze wszystkich, ale dostosował dla siebie ten odpowiedni. U mnie działa ten i uwaga, to nie jest taka prosta sprawa, że wdrożysz to sobie z dnia na dzień, bo nad tym trzeba bardzo pracować, ale jak sobie przypomnę swoją historię, bardzo dużo straciłem tysięcy na to, że pracownik gdzieś pojechał, czegoś nie zrobił, czegoś nie dokończył, bo zapewne ja mu nie dopowiedziałem lub nie byłoby tych pytań, które by wyłączyły jakąkolwiek porażkę danego zadania. W tym filmie chciałem Ci zwrócić uwagę na to, że to Twój biznes dla Ciebie jest najważniejszy i to, jak będziesz delegował zadania, będzie świadczyło o tym, czy zaoszczędzisz pieniądze lub czy zadania będą systematycznie i szybko wykonywane. Także pamiętaj, możesz korzystać z wielu poradników, ale musisz wyciągnąć sobie właściwą pigułkę. Tych 6 punktów zadziałało u mnie, ja cały czas nad tym pracuję, cały czas to wdrażam, ale dzięki temu wiem i widzę, jak wiele zaoszczędziłem w swoim biznesie. Mam nadzieję, że wdrożysz te punkty u siebie. Zaznaczam punkt czwarty, robi świetną robotę. Możesz się spodziewać tego, że ludzie będą patrzyli na ciebie bardzo dziwnie, jeżeli będą musieli ci opowiedzieć, jak zamierzają wykonać to zadanie. Fajnie się z tym zmierzyć i to, co mogę polecić, lepiej to wdrożyć, niż tego nie wdrażać. Dziękuję Ci serdecznie za udział w kolejnym filmie, za to, że zostałeś ze mną do końca. No i cóż, do zobaczenia na moim kanale.